Witam, chciałem Wam pokazać, jak już jest bardzo duży gupik, samiczka. To ona już po prostu ma swoje ostatnie dni. Widzicie, no ona w ogóle chyba miała gdzieś 4,5 albo do 5 lat, to już jest ewenement, bo bardzo długo. I niestety jej czas dobiega końca. Mi się wydaje, że dzisiaj to już jest tak zwany kres. Bardzo duża. To jest gupik, który ma 11 cm długości. Samiczka wydała bardzo, bardzo dużo małych. No ale już czas jej dobiega końca. Niestety jak się hoduje ryby, jak nie jeden już akwarysta powiedział, to trzeba też, są miłe i dobre i złe chwile. I tutaj właśnie jest ta chwila nie za bardzo. No ale wiadomo, że taka rybka z czasem odchodzi. Czas jej przyszedł już. Już jej się nawet brzuch zmniejszył, bo od jakiegoś czasu już nie miała młodych. No i tak to mniej więcej wygląda. Pokażę Wam tutaj tylko jej pokolenie. A jej pokolenie to jest właśnie tutaj. O, tak to wygląda. Tu jest jej pokolenie. I to wszystko chyba na dzień dzisiejszy na ten temat. Pozdrowienia i serdeczności. W następnym wejściu już tej rybki prawdopodobnie nie będzie. Elo, elo 3, 2, 1, 0 mówił do Was StarTV. Siema. A dzisiaj pozdrawiam wszystkich akwarystów. Tu tak na chwilę Wam pokażę tylko gupiki, samczyki, samce duże. One lubią sobie pohasać. To jest tylko gupikarium. Tu nie ma, oprócz neonów nie ma innych ryb jak gupiki. Tak to mniej więcej wygląda. Woda nie za bardzo jest idealna, ale dzisiaj była podmiana przed chwilą, może dlatego. Jeszcze filtr nie zdążył wyłapać wszystkiego. To tak widzicie, tutaj jest jeden też już stary samczyk. Duży, ogromniasty. No i tak to mniej więcej wygląda.
Tu też samczyk. Tu samica. Tu samica taką krowę Wam pokażę. To rzadko się zdarzają takie duże. No to ona też ma 11 cm. Samica już ma, widzicie, kręgosłup padnięty, ale jeszcze potrafi miot mieć 120 sztuk. Także nieźle. Pozdrawiam wszystkich, którzy lubią gupiki. Widzicie, taka samica, która jest bardzo, bardzo wydajna. Też jest stara, też jej kres już niedługo chyba będzie. Potężna.